Marcin Held, Satoshi Ishii, Marcin Tybura. Trenuj w sprzęcie dla najlepszych. Wejdź na groundgame.com.
Marszalkiewicz, InTheCage.pl. Znajdujemy się w gościnnych progach hotelu Hilton przy okazji gali KSW 58, a dokładnie w trakcie Media Day. Jest ze mną Dawid Zawada. Witam serdecznie.
Witam.
Słuchaj, no więc najpierw zapytam brata, jak emocje przed tym no, starciem, no, nie dość, że co-main event, to jeszcze pojedynek bardzo ciekawy, fani nie wiedzą, co mają sądzić. Z jednej strony Martin jest w ogóle underdogiem, co jest dziś niepojęte przy takiej liczbie walk, z drugiej strony Szymon. Jak usłyszałeś w ogóle nazwisko Szymona Kołeckiego, to jaka była pierwsza myśl?
No silny, nie? On pokonał Pudziana, pokonał Janikowskiego i to sądzę, że to jest na traktu, że on jest faworytem tej walki, bo w wagi ciężkiej kogoś pokonać to jest sztuka, powiem tak. Ale Marcin jest świetny, powiem, Marcin jest tak, ma doświadczenie dość na takich przeciwników, to sądzę, że no, będzie dobra walka, nie? Kołecki jest teraz dobre imię w Polsce. Dla Marcina to jest, powiem tak, to nie chcę obrazić kogoś, ale z ostatnią walką z Silvą to jest taki no, krok do tyłu na świecie, ale dla polskiego MMA to jest krok do przodu.
No myślisz, że na Martinie jest jakaś, czy ty widzisz taką presję, że tak naprawdę to on musi wygrać ten pojedynek, bo tylko on może stracić. No Szymon jak przegra z Martinem Zawadą, nic nie traci. Na Martin jednak, jeżeli myśli w ogóle o Tomku Narkunie, czy o Iwanu Erslanie, czy w ogóle o pasie, no to Szymona powinien tak naprawdę rozjechać.
Tak, to jest cel Marcina, ale to jest MMA, ja? I w tym sporcie się wszystko może stać. Ja zawsze widzę każdą walkę 50 na 50, tak samo jak teraz Conor z Dustin Poirier, to wszyscy, co ja też dodam na Instagramie, kto wygra, to wszyscy byli za Conora, a widziałeś, co się stało, nie? I to tak samo jest teraz w tej walce i w każdej walce, nie? Jest 50-50, bo liczy się głowa przeciwnika w dniu walki. Nie gdzieś dzisiaj powie, a dzisiaj jestem zajebisty, a jutro może już inaczej wyglądać, nie? No i sądzę, że Marcin jest dobrze zmotywowany, bo chce osiągnąć jeszcze tą walkę z Narkunem, walczyć o pas. No powiedziałem, jak zdrowy jest, to jest najważniejsze i jak wygra tą walkę, to jedziemy dalej, nie? Ja cały czas jestem z Marcinem i patrzymy do przodu.
Od ostatniej walki do teraz, w twojej opinii, jaki Martin zrobił progres? Czy jest po prostu dobrze przygotowany, czy jeszcze widzisz, że jakieś elementy udało mu się podszkolić i jest wyraźnie w nich lepszy?
Podszkolił na pewno, on ma zapasy, się podszkolił, szybszy się zrobił, nie idzie go tak łatwo złapać, czyli obalić. On cały czas jest w treningach, nie? On uczy chłopaki w drugim gymie NFT, co ja tam też niekiedy Jak mam wolny czas, to tam pomagam chłopakom, żeby mieli dodatkowego sparring partnerów i mi też pomagali, bo tam trochę lepsze ludzie są, można poćwiczyć po letku. I no cały czas jest w treningach, też ma ciężkie ludzie tam. W treningu jest, teraz miał ten czas wolny, 3-4 tygodnie to dawał gaz i poprawił na pewno błędy. Cios jest mocny jak zawsze, ale będzie też niespodzianka w sobotę.
No w takim razie zapytam o twoją walkę, jak już tak na chłodno oceniasz. No nie chcę tutaj dużo o decyzji sędziów rozmawiać za dużo, natomiast jakby jak ty obejrzałeś już walkę na spokojnie, widziałeś i jak ty ją widzisz, no wiadomo, że nie jesteś obiektywny, ale czy dzisiaj już ta decyzja sędziów jest dla ciebie okej?
Dla mnie zawsze jest ok, bo ja nie jestem sędzią, to jestem moja praca, jestem wojownikiem, walczę. Miałem skończyć tą walkę przed czasem, tak była też moja prognoza do tej walki. Nie udało się, nie mam wymówki, byłem świetnie przygotowany, przygotowani byli bardzo dobrze. Co ja sądzę, bo ja oglądałem te walki, bo mnie to trochę denerwuje dalej, mój boks nie wchodzi tak, jak miał wchodzić, nie? Bo ja wiem, że umiem lepiej boksować i to nie wiem, poprawiałem wszystko w treningach i to, ale chyba to jest tak, że w treningach ci wchodzi lepiej niż w walce, nie? I może ta rok, że była rok przerwa przez koronę, nie? Że nie mogłem walczyć te dwa walki, to mi odpadli. Może, że przez to tak trochę nie miałem te wyczucie znowu do walki, nie? Że to teraz naprawdę i teraz poważnie. W pierwszej rundzie tak trochę przespałem. No co znaczy, za długo jeszcze trzymałem z nim w klinczu, bo naprawdę zrobiłem progres, widzieliście, to mi się podobało w zapasach, że od razu wstałem, ale za długo zostałem też w klinczu, to mi też powiedział mój trener z zapasów, że czemu też klinczujesz z chłopakiem z zapaśniku, tak? Bym się musiał odpiąć, stamtąd boksować i bym chyba miał później to lepiej wyczucie, że jakbym go 2-3 razy dobrze trafił, to bym, nie wiem, jak się to mówi, no, poczuł ten krew, nie? I bym leciał za nim, a tak to zawsze było takie dystans, szukanie dystansu. Jeszcze było tak, Ramazan taki trochę był niewygodny w stójce, bo on zawsze tak schylił się głową do tyłu, nie? I to tak nie wyglądało na wideach, co ja oglądałem walki u niego, tylko tak w walce tak, nie wiem, czy to była jakaś nowa sytuacja, co chciał wypróbować, ale okej, nie? Dla mnie jest walka okej, zajebiste doświadczenie do tej walki z mistrzem M1. Bardzo, no, fajna walka, podobała mi się. Werdykt to jest dla fanów, możecie powiedzieć, czy ja wygram, czy przegrałem. Teraz przegrałem, nie, to jest okej, nie? I lecimy dalej do przodu.
W takim razie powiedz jeszcze, jak wyglądała aklimatyzacja na miejscu, no bo jednak jest minimalna zmiana czasowa, to może akurat nie wpływa za dużo, ale jak jeżeli chodzi o temperaturę, i to wszystko, no bo wiadomo, że tam wszędzie klima chodzi na 16 stopni i można łatwiej się przeziębić niż dostać udaru, natomiast jak ty się tam czułeś?
No. Nie, dobrze, bo ja z Iwanem byłem, z moim menedżerem w pokoju, my tam trochę dali nie za zimno, bo 23 stopni, na polu też nie było za ciepło, było 24 stopni i tylko jak się długo zostało w słońcu, to tam się męczyło, to mi trener i mój menedżer mi cały czas mówił, ej, nie idź, idź, idź do cienia. I to też robiłem. Ja na początku też musieliśmy 2 dni zostać w pokoju, później nie było wyjść z hotelu, tylko w restauracji tam trochę na balkon albo coś, nie. Ale nie za długo, tylko śniadanie jakieś albo obiad jakiś i z powrotem do pokoju i później wieczorem na trening robiłem mój progres, czyli moje zadania. No ale fajnie, nie? Było naprawdę bardzo fajne doświadczenie tam walczyć w Abu Dhabi i chętnie, chętnie jeszcze raz, nie?
W takim razie powiedz, jak wygląda sytuacja kontraktowa. Kontrakt jest ważny i masz, czy jeszcze kilka walk masz w kontrakcie, tak?
Tak to w tamtym roku, w tym momencie, w tamtym roku podpisałem na 4 walki i to była moja pierwsza z nowego kontraktu, tak? I sądzę, że jeszcze mam jedną albo dwie walki na pewno, nie? Jak wygram, to na pewno będę miał jeszcze jedną walkę. Jak przegram, to będzie tak, nie, że jeszcze jakaś trzecia walka i to będzie znowu... Nie wiem, jak oni sądzą, jak im się podoba, jak ja walczę, to może też tak być, że ej, ty robię dobry show dla fanów, dobrze walczę, dobrze robię performance, to mogę zostać, nie? I zobaczymy dalej. Ja teraz patrzę do przodu na Marcina walkę, później zobaczymy, chłopaki na pewno będą walczyć kiedyś, to ja cały czas teraz w treningu, nie? Nie mamy żadnej kontuzji, to jest najważniejsze i lecimy dalej, nie? Rok jeszcze jest młody.
W takim razie powiedz, kiedy ty chciałbyś zawalczyć, kiedy, bo chyba nie ma tu jakichś żadnych urazów, kontuzji większych, także czy byłbyś gotowy już na, nie wiem, marzec, kwiecień?
No w kwietniu, w maju takie coś, no chętnie.
A rozumiem, że już walk w zastępstwie nie będziesz brał.
Nie, nie w zastępie. Ja teraz cały czas jestem w treningu, mam dobrą kondycję dalej i to będę dalej trzymał, nie? Nie tak, że się przechylić w treningach, nie? Też robię przerwę, jak jestem tutaj teraz z Marcinem na KSW, to też nie trenuję, nie? To odpocząłem trochę, ale trzymię formę, nie? Od poniedziałek dalej idę na trening do Iwana Hippolyte i zobaczymy dalej, nie? Mój menedżer wszystko, Iwan to zrobi i patrzymy dalej do przodu.
Martyna rozmawiała z Martinem przed galą i pytała go o Abusa Magomedowa, czy był zaskoczony zwycięstwem z Czarkiem Kęsikiem. No, reakcja Martina była jednoznaczna i chciałem zapytać o Abusa, czy w twojej opinii to jest zawodnik, który jest w stanie pokonać Mameda, Scotta i wyczyścić dywizję, zostać mistrzem KSW?
Sądzę, że tak. Abus to jest, ma duży, duży potencjał do góry.
Jak dalej z nim, to też nie wiem, ale on ma duży potencjał, żeby zostać mistrzem w KSW. Tak.
W takim razie jeszcze powiedz, czy możemy się spodziewać jakichś nowych transferów z UFD Gymu, jakieś nowe gwiazdy, nowi zawodnicy, którzy, no bo tutaj szturmujecie mocno i KSW i nie tylko. Konrad Drszka miał się bić, no niestety nie zobaczymy go, tam jakaś kontuzja wpadła, ale czekamy też na waszych zawodników, tych, których trenują u was, to kto tam się gdzieś wybija, pokazuje jakieś nowa twarz.
No jak mówiłeś, Konrad też jest bardzo, bardzo dobry zapasik, zapasów przychodzi, ale dobry boks ma. To zobaczymy. Kto tam jeszcze? Szamil Banukajew, Lom Ali Eskiew mamy teraz nowy jest u nas w gymie.
Ostatnio grafikę widzieliśmy, to tam chyba ze 20 was było.
20, nie, ale to nie wszyscy, co u nas w gymie trenują, tylko też pod menedżerem, nie? Tak jak Rakas, co teraz walczy z Michalskim, nie? To też nie jest kumpel ode mnie albo od chłopaków, bo nie trenuje u nas w gymie, ale jest w kontrakcie z Iwanem Istomi, nie? I no, i tak mamy ponad 20 zawodników, które tam jeszcze przyjdą do KSW, to na pewno kto będzie wygrywał, kto po zwycięstwie i no, i będzie trenował i się polepszył, to zobaczymy, nie? Ale to są imię, co ja ci znam. Konrad, Szamil Banukajew i Lom Ali Eskiew to są na pewno następni, którzy przejdą do KSW.
Też zapytam o Erko Juna, no bo po tym ostatnim nokaucie troszeczkę ciszy. Czy możemy się go spodziewać w tym roku w KSW?
Na pewno, tylko przez tą koronę teraz nie wiem, jak to jest, czy, bo wiesz, bo się boi też przyjechać teraz do nas przez te granice i to wszystko czy zamykają, bo on w Belgii żyje. Ale on tam trenuje, w kontakcie jesteśmy, on tam trenuje, on ćwiczy dalej i na pewno go zobaczymy jeszcze raz, nie? To nie była jego ostatnia walka.
To na koniec powiedz main event, jak typujesz? Parnas czy Torres?
Ciekawa walka, trenowałem z obaj chłopakami, wiem, co mają za potencjał, ale sądzę, że Saladin z decyzją wygra.
Także co, no czekam na te emocje sobotnie. Dziękuję Ci za poświęcony czas i za wywiad i widzimy się po gali.
Dziękuję bardzo.